Punkt dziesiąty. Informacja o pracy Zarządu Powiatu w okresie czterdziestej siódmej, czterdziestej ósmej sesji Rady Powiatu. Wszyscy Państwo otrzymaliście to, tę informację. Czy są pytania do Pana Starosty?
Pierwsze moje pytanie z zakresu Wydziału Edukacji, Kultury i Sportu. Zarząd wyraził zgodę na przyznanie podwyżek dla pracowników administracji i obsługi szkół i placówek oświatowych w powiecie tomaszowskim. Panie starosto, proszę powiedzieć, w jakim procencie są te podwyżki, czy jest zabezpieczenie w budżecie placówki i czy wystarczy subwencja oświatowa i nie będziemy musieli brać dodatkowych kredytów, żeby pokrywać te podwyżki. To jest pierwsze moje pytanie. Drugie moje pytanie dotyczy, w drugim liceum był prowa- była prowadzona kontrola i jest tutaj zapisane, że jest już wystąpienie pokontrolne. Czy są jakieś uchybienia, sprawy, no, które muszą być poprawione w tej szkole? Ale mówimy o wystąpieniu pokontrolnym, a nie ocena. Ocena dyrektora to chyba coś więcej jeszcze jest niż tylko... Tak? Dziękuję. Bo to nie musi dotyczyć samego dyrektora, a jakichś innych działań, tak? No, dobrze, dziękuję.
Panie Przewodniczący, Szanowni Państwo Radni, ja odpowiem na pierwsze pytanie, natomiast na temat kontroli odpowie mój zastępca, pan Leon Karwat. Otóż podwyżki są dla administracji i pracowników technicznych od pięćdziesięciu do stu złotych. sto złotych dostają ci, którzy najmniej zarabiają, a w zasadzie ci, którzy do tej pory pensję zasadniczą, powtórzę, pensję zasadniczą nie mieli na poziomie najniższej krajowej. Dopiero dodatek za wieloletnią pracę powodował, że uzyskiwali minimalną pensję zasadniczą. W związku z tym postanowiliśmy, by ta grupa osób dostała podwyżkę w wysokości stu złotych. Mówię, rozpiętość jest od pięćdziesięciu do stu złotych. Co do tego, czy subwencja starczy, starczy na utrzymanie naszej szeroko rozumianej oświaty, natomiast no nie mogę odpowiedzialnie odpowiedzieć, że na pewno się tak stanie. Natomiast jest tak duże prawdopodobieństwo graniczące z pewnością, tak to nazwę, że raczej nie przewiduję zaciągania kredytu pod koniec roku. Ewentualnie myślę, że skorzystamy z innych środków, które posiadamy, chociażby w rezerwie ogólnej. Zawsze tak robimy, żeby zostawić sobie pewien margines bezpieczeństwa. Natomiast nie jestem w stanie odpowiedzieć, czy subwencja oświatowa starczy na utrzymanie naszych szkół, szeroko rozumianej może oświaty, nie tyle co szkół, co oświaty. Dziękuję.
Panie Przewodniczący, Szanowni Państwo Radni, na jednym z ostatnich zarządów pani Grażyna Molga, specjalista do spraw kontroli, przedstawiła i omówiła protokół z kontroli przeprowadzonej w drugim liceum. Kontrola przeprowadzona była w okresie od siedemnastego marca do czwartego kwietnia dwa tysiące czternastego roku, a zakres wyżej wymienionej kontroli obejmował trzy obszary. Pierwszy, prawidłowość prowadzenia gospodarki finansowej za dwa tysiące trzynasty rok. Druga, drugi obszar, realizację zadań w zakresie spraw kadrowych, w szczególności dotyczącej zatrudnienia i zwalniania nauczycieli oraz innych pracowników szkoły. I trzeci obszar, zapewnienia odpowiednich warunków organizacyjnych do realizacji zadań dydaktycznych, opiekuńczo-wychowawczych i obsługi administracyjnej szkoły. Pan dyrektor otrzymał pismo w sprawie wystąpienia pokontrolnego i został zobowiązany do realizacji zaleceń w terminie czternastu dni od daty otrzymania niniejszego wystąpienia. Mogę dodać, że oprócz tej kontroli tutaj padło też między wierszami taka, takie pytanie, że była ocena dyrektora. Pan dyrektor otrzymał ocenę wyróżniającą. Nie było tam jakichś rażących uchybień. Pewnie, jak Państwo wiecie, drobne szczegółki w każdym zakładzie się znajdują i tutaj. Także reasumując, kontrola wypadła dobrze.
Pan radny Żegota.
Ja mam jeszcze pytanie do tego pierwszego członu pytania pani radnej Wędrowskiej. Jaki jest to, jaka jest to wysoka finansowo kwota, która zaspokoi te podwyżki? Czy była taka symulacja robiona?
Średnio na miesiąc to jest około dziesięć tysięcy złotych dla wszystkich pracowników.
A razem do końca roku?
No to proszę pomnożyć
No ja nie wiem, od kiedy jest wprowadzona, czy od pierwszego września, czy od pierwszego, od pierwszego maja.
od, od, pierwszy, od pierwszego maja razy, razy osiem miesięcy.
Dziękuję serdecznie.
Pan radny Grzegorz Sławiński.
Kwestii edukacji. Zarząd zatwierdził odstępstwo od zasad do wytycznych w sprawie organizacji roku szkolnego w trzecim liceum ogólnokształcącym. O jakie odstępstwa chodzi i od jakich zasad, jeżeli można wiedzieć?
Naczelnik szczegółowo odpowie.
Informowaliśmy w minionym roku, że zarząd podjął decyzję dotyczącą standaryzacji zatrudnienia w naszych szkołach. Ustalone zostały wówczas parametry, na podstawie których Państwo dyrektorzy przygotowali arkusze organizacyjne. Jeśli chodzi o licea ogólnokształcące, współczynnik standaryzacji kształtował się na poziomie jeden przecinek dwadzieścia siedem. Natomiast w związku z faktem, iż to liceum w tym roku, a w zasadzie yy, począwszy od poprzedniego roku, boryka się z ilością uczniów, okazało się po przeanalizowaniu powtórnym, że przy parametrze standaryzacyjnym jeden przecinek dwadzieścia siedem dyrektor nie jest w stanie zgodnie z przepisami oświatowymi złożyć organizacji, w związku z czym yy, wyjątkowo w tym roku ta szkoła ten współczynnik ma ustalony na poziomie jeden przecinek trzy.
Pan Mariusz, proszę bardzo.
Zakresu Wydziału Geodezji i Gospodarki Nieruchomościami zarząd zatwierdził aneks numer siedem do umowy najmu z Tomaszowskim Centrum Zdrowia oraz zaakceptował projekt umowy użyczenia z Tomaszowskim Centrum Zdrowia na użyczenie powierzchni zajętej pod Centrum Diagnostyki Obrazowej. Chciałbym otrzymać, panie starosto, informację, czego dotyczył tak dokładnie ten aneks i jak wygląda ten projekt umowy.
Pan starosta, proszę bardzo.
Panie Przewodniczący, Szanowni Państwo Radni, jak wszyscy Państwo wiecie, Tomaszowskie Centrum Zdrowia dzierżawi od nas cały majątek szpitalny. W związku z tym, że część powierzchni została wykorzystana na realizację projektu unijnego, w związku z tym pojawiła się konieczność wydzielenia tej części powierzchni z pobierania opłat, ponieważ po realizacji wniosku z, z, z korzystaniem z pieniędzy unijnych nie można prowadzić działalności dochodowej. W związku z tym ta powierzchnia została wyłączona z pierwotnej umowy dzierżawy. Proporcjonalnie, nie pamiętam o jaką kwotę, został obniżony czynsz Tomaszowskiemu Centrum Zdrowia i została podpisana umowa użyczenia yy, dla Tomaszowskiego Centrum Zdrowia, ale już nieodpłatnie.
Nie ma więcej pytań. Przechodzimy do punktu jedenastego. Interpelacje i zapytania radnych. Pan Wiesław Boroń.
Panie Przewodniczący, Szanowni Państwo, ja tradycyjnie tutaj w trosce o młodzież, to młode pokolenie naszego powiatu i, i, i zbliżający się proces przygotowywania strategii programu rozwoju powiatu tomaszowskiego, co rzeczywiście strategia rozwoju to powiatu nie, nie może być od niezgodnie, czy w zgodzie powinna być ze strategią programu dla młodzieży, dlatego chciałbym tutaj zwrócić uwagę i złożyć interpelację dotyczącą przygotowania strategii programu dla młodzieży na lata dwa tysiące piętnasty do dwa tysiące dwudziestego w powiecie tomaszowskim.
I tak, niedawno Zarząd Powiatu przystąpił do prac organizacyjnych związanych z opracowaniem strategii rozwoju powiatu tomaszowskiego na lata dwa tysiące czternasty do dwa tysiące dwudziestego. Podjęte działania w pełni są uzasadnione, jednak od kilku miesięcy w przedstawianych interpelacjach rekomenduję zarządowi powiatu przygotowanie strategii dla młodzieży na lata dwa tysiące piętnasty do dwa tysiące dwudziestego.
No oczywiście, po, po pierwszym. Co tam jest?
Należy dodać, że w naszych gminach dużo wcześniej zaczęto przygotowywać na ten okres programy na rzecz dzieci i młodzieży, no między innymi w Rzeczycy, w Żerklinku i tak dalej.
Dobra. Po, powiem Krzyśkowi. Po, Krzy, Krzysiek ci, Krzysiek ci porzuci.
Przeprowadzono społeczne konsultacje, przez to rodzice, opiekunowie i inni mieszkańcy gmin mogli bezpośrednio zgłaszać na rzecz dzieci i młodzieży nowe inicjatywy, a przez to dawać władzom motywację do konkretnych działań.
Tak, tak, tak. Dobra.
Mając to na, mając to na uwadze oraz różne koncepcje długookresowego rozwoju naszego powiatu, trzeba zadawać sobie również następujące pytanie. W jakim kierunku powinna zmierzać edukacja w naszym powiecie? Teraz możemy mieć nawet wpływ na to, jak będzie wyglądała w Unii Europejskiej w latach dwa tysiące piętnastym do dwa tysiące dwudziestego nowa edycja strategii programu dla młodzieży.
Ciężko się zmienia elektrostatykę mózgu.
Trzeba ten czas jak najszybciej wykorzystać. Przy okazji zaznaczam, że w tym roku obowiązuje jeszcze program Młodzież w działaniu oraz program edukacyjny dotyczący kształcenia i doskonalenia zawodowego pod nazwą Uczenie się przez całe życie. Oczywiście te programy Unii Europejskiej finansowane, dofinansowywane. I tak, wypracowanie nowego modelu rozwoju gospodarczego powiatu wymaga dostosowania szkolnictwa zawodo-, zawodowego ponadgimnazjalnego do współczesnych wymagań. Zdajemy sobie sprawę, że potrzebne są nowe rozwiązania, jednak oparte na systemie stałych wartości, przyjmowanych niezmiennie od lat przez nasze społeczeństwo, które szczególnie dotyczy, dotyczą procesu kształcenia, w tym procesu wychowania. Bowiem kształtowanie osobowości młodego człowieka wraz z fizycznym i intelektualnym rozwojem postępuje rozwój emocjonalny. Należy to odnieść właśnie do wychowawczej roli szkoły i otaczającego szkołę środowiska lokalnego, w tym samorządu gminnego.
między innymi miasta i powiatowego samorządu. Większość rodziców i opiekunów nauczycieli, wychowawców podkreśla fakt, że w wychowaniu bezwzględnie konieczne są wartości. Nie da się wychowywać poza wartościami, bez nich. Tak mówią i wskazują, że stawiają na wartości chrześcijańskie. Opowiadają się za domeną, że młodzież jest dobra i że jest naszym największym skarbem. Dowodem jest choćby rekordowa liczba studiujących uczniów z naszego powiatu, no i zachowanie młodzieży między innymi podczas kanonizacji Ojca Świętego Jana Pawła drugiego. Wyjazdy, zgromadzenia młodzieży i tak dalej, wspólne modlitwy, występy. Już w połowie lat dziewięćdziesiątych podczas lektury jednego z tygodników dowiedziałem się, że niezwykle uzdolniony, zajmujący czołowe miejsca w różnych konkursach przedmiotowych, polski licealista chciałby ponadto zostać świętym. I nie byłoby w tym nic dziwnego, bo ostatecznie wyrósł tak jak jego rówieśnicy na polskich wartościach chrześcijańskich, z których również wywodził się święty Jan Paweł drugi. I powtarzam, nie byłoby w tym nic dziwnego, gdyby nie trudny do przełknięcia w wielu środowiskach nauczycielskich problem wychowania na wartościach chrześcijańskich. Gdyby nie chowano tego oczywistego faktu pod przysłowiowym suknem w pokojach nauczycielskich, nie pozostawiano go ewentualnie do realizacji katechetom, czy ostatecznie i wyłącznie rodzicom. W amerykańskich i w zachodnioeuropejskich środowiskach oświatowych od początku lat dziewięćdziesiątych zapoczątkowano dyskusję na temat wychowania i nauczania według wartości. Uczestnicząc w takiej dyskusji w kwietniu dziewięćdziesiątego drugiego roku w Wielkiej Brytanii jako delegat N S Z Z Solidarność słyszałem takie wypowiedzi. Jeżeli ponad dziewięćdziesiąt procent Polaków jest z przekonania wierzącymi, to jaki, a nie chrześcijański system wartości ma być wprowadzony do polskich szkół? Mając rodaka papieża, można znaleźć w jego encyklikach, homiliach i innych wypowiedziach źródłowe, wspólne idee do określon-, do określenia tych wartości. Bo do tej pory jest tak, że przysłowiowy uczeń Janek Kowalski na religii uczy się o Bogu, a nauczyciele innych przedmiotów mówią, że Boga nie ma. Dla za-, zachodnioeuropejskich i amerykańskich środowisk edukacyjnych paradoksalny jest taki system pedagogiczny, w którym do dzieci w polskich szkołach w klasie mówi, że Pan Bóg jest, a za chwilę, że Pana Boga nie ma.
Czy jest więc u nas jakikolwiek inny, przyjęty przez większość społeczeństwa system pedagogiczny według wartości? Nie. Więc system wychowawczy oparty na chrześcijańskich wartościach należy również ujmować w podstawowych założeniach strategii dla młodzieży powiatu tomaszowskiego na lata dwa tysiące piętnasty do dwa tysiące dwudziestego. Dziękuję Państwu za uwagę.
Pani Ewa Wędrowska.
Chciałabym zadać kilka pytań. Pierwsze pytanie. Ja już tutaj podejmowałam ten temat, chciałabym teraz uzyskać informację. Młodzież z pierwszego liceum ogólnokształcącego prosiła mnie, żebym zapytała o to, jak to jest możliwe, że osoby, które kandydują do Europarlamentu, zbierają podpisy na przerwach w szkole, czasami też przy udziale nauczyciela. To były podpisy zbierane dla swojego ruchu przez ponoć panią kandydatkę do Europarlamentu z tego miasta. Więc jakby bym mogła się dowiedzieć, jak to jest możliwe, że w szkole, która ponoć jest wolna od agitacji politycznej, zbierane są takie podpisy. Jeżeli tak nie było, proszę to skorygować, ale to jest informacja, którą mam od młodzieży, która czuła się zobligowana do podpisywania tej listy, jeżeli nauczyciel stoi obok i patrzy. Tak? E, następne moje pytanie. Czy prawdziwe są doniesienia, że do prokuratury zostało złożone doniesienie na osoby prowadzące Rodzinny Dom Dziecka w Luboszewach, a właściwie to ponoć na osobę tam zatrudnioną jako y, opiekun, nauczyciel? To jest druga, drugie moje pytanie. Y, następne moje pytanie dotyczy, może tak, najpierw powiem tak, że bardzo jestem zadowolona, że rozpoczął się remont ulicy Świętego Antoniego. I widzę, że firma ruszyła z kopyta bardzo szybko i miejmy nadzieję, że w terminie tak do trzydziestego sierpnia uda się całą ulicę wyremontować. Naprawdę po wcześniejszych rozmowach, kiedy wydawało się, że tych pieniędzy nie będzie, nie wiadomo, czy się da to zrobić, naprawdę jest to bardzo dobra wiadomość i ja osobiście jestem bardzo zadowolona.
Teraz natomiast chciałam zapytać jeszcze o inne ulice. Pierwsza to jest ulica na Niskiej, który, na której wyremontowano chodnik po jednej ze stron. Super, bardzo się cieszę. Tylko taki malutki kamyczek. Czemu nie w tym samym kolorze, co po drugiej stronie? Proszę Państwa, to tak trochę śmiesznie wygląda. Jak się jedzie ulicą, jedzie się ulicą i tu jest normalna szara kostka, a po drugiej stronie różne ciapki, tak? Nie, ja to, wiecie Państwo, to jest drobiazg. Ja mówię, że to jest drobiazg, tylko że dla estetyki, jeżeli już coś robimy i to my o tym decydujemy, no to fajnie byłoby, żeby to stanowiło jakąś całość, tak? No ale to jest taka, tylko taki przytyczek. Jeszcze jedno pytanie, korzystając z obecności pana radnego Cezarego Krawczyka. Ostatnio na drogach wojewódzkich, dokładnie chodzi mi o drogę opoczyńską, drogę radomską, były wyznaczane poziome znaki drogowe. Na kawałku ulicy Radomskiej, tej najbardziej zdewastowanej, tych y, znaków nie ma. Czy to oznacza, że ten kawałek Radomskiej zostanie w najbliższym czasie wyremontowany? Tak, to takie moje krótkie pytanie. Mam taką nadzieję, że dlatego tego nie zrobiono, że będzie tam jakaś nakładka albo coś zrobione w najbliższym czasie. To chyba wszystkie pytania, jakie mam. Dziękuję bardzo.
Panie Przewodniczący, Szanowni Państwo Radni, na pierwsze pytanie postaram się odpowiedzieć ja, na drugie poproszę, żeby odpowiedział Pan Dyrektor Powiatowego Centrum Pomocy Rodzinie, Pan Więckowski. Natomiast na temat chodników wiadomym jest, że wypowie się Pan Andrzej Wodzica. Otóż jeśli chodzi o podejrzenie zbierania podpisów, ja dowiedziałem się o tym nie tak dawno, bo dwa dni temu. Zadałem to pytanie pani dyrektor, jest w trakcie wyjaśniania. Oczywiście uszczegółowiłem na tyle, na ile miałem informacji. Natomiast po dzisiejszej sesji, ponieważ jest to już pytanie publiczne, ona dostanie też stosowne, w jutrzejszym dniu stosowne pismo. Nie ukrywam, do dnia dzisiejszego nie mam odpowiedzi, ale tą informację pani dyrektor pierwszego liceum otrzymała ode mnie wczoraj, by sprawdziła ten temat. To tyle w tej sprawie, jeśli chodzi o młodzież pierwszego liceum i zbieranie podpisów. I zbieranie podpisów. Poproszę pana dyrektora P C P.
Przewodniczący, Szanowni Państwo, jeśli chodzi o postępowanie prokuratury w odniesieniu do jednego z pracowników rodzinnego domu dziecka, tak, jest to prawda, toczy się takie postępowanie. Toczy się w tym momencie postępowanie. Jakie są ustalenia prokuratury, nie wiemy. P C P R jest w jakimś stopniu uczestnikiem tego postępowania. Pracownicy w charakterze świadków składają zeznania. Wniosek został złożony przez rodzinę, która Przysposobiła dzieci, które przebywały w rodzinnym domu dziecka i, i ta rodzina uznała, że dzieci, tak, że za szybko zostały przysposobione, czyli że ośrodek adopcyjny, który to przysposobienie prowadził, za szybko zezwolił na to przysposobienie, że nieprawdziwe informacje na temat dzieci uzyskała. No wynika z tego, że otrzymywała, otrzyma, że ta rodzina przysposabiająca otrzymała informację, że oto bierze do domu dwóch aniołków, a okazało się, że może jest to przeciwne i toczy się, nie wiem czy się zakończyło już, postępowanie sądowe o rozwiązanie tego przysposobienia. Rozwiązanie przysposobienia następuje tylko i wyłącznie w wyjątkowych okolicznościach. Jeżeli rzeczywiście zostanie ustalone i udowodnione, że ktoś został oszukany na przykład, że otrzymał chore dziecko, chore psychicznie i tym podobne. Również uczestnikiem tego postępowania, niejako skarżącym, jest były pracownik tego domu dziecka, który obecnie z kolei toczy w postępowaniu cywilnym, toczy czy zakończył postępowanie w stosunku do jednego z członków pani, pani Tyszki, która prowadzi tą placówkę. A więc takie jest tło tego postępowania. Wcześniej taka skarga wpłynęła do Powiatowego Centrum Pomocy Rodzinie. Myśmy postępowanie wyjaśniające przeprowadzili przede wszystkim rozmawiając z dziećmi. I to rozmawiając, nie powiadamiając jeszcze pani dyrektor, żeby nie miała czasu, na, nie miała okazji przygotować dzieci do tej rozmowy. Nie znajdujemy podstaw do tego, aby w tym momencie podejmować jakieś kroki mające na celu, czy należy tam utrzymać placówkę, czy nie, czy nie należy. Być może w trakcie placówka funkcjonuje dziesięć lat. Są różne dzieci. Do tej pory szesnaścioro dzieci placówkę opuściło. To jest tak jakby trzy rodzinne domy dziecka już tam były. Proszę Państwa, różne rzeczy mogły się zdarzyć. Różne rzeczy tą placówkę, różne osoby tą placówkę odwiedzają. Mógł ktoś coś powiedzieć, mógł ktoś doradzić, jak to nieraz się w rozmowach zdarza. A ja to bym zrobił tak, ty byś zrobił, a ty robisz inaczej. Mógł ktoś niewłaściwie się odezwać. Ja nie twierdzę, że wszystko może tam było idealnie, ale to jest tylko życie. To są tylko osoby, różne sytuacje się zdarzają. Na pewno nie ma takiej sytuacji, żeby dzieci tam były krzywdzone. Dziękuję.
Kolorystyki. No rzeczywiście jest to szczegół i przyznam się, że w wyborze koloru w odniesieniu do chodnika na ulicy Niskiej po stronie prawej nie uczestniczyłem. Jeżeli, jeżeli ta kolorystyka różni się nieco w odniesieniu do kolorystyki chodnika po stronie lewej, to chciałem przypomnieć, że po stronie lewej był, był to chodnik wykonany dwa albo trzy lata temu i ja myślę, że również jest to sprawa techniczna, ale co do szczegółów ja poproszę pana dyrektora Zarządu Dróg Powiatowych o wyjaśnienie.
Panie dyrektorze, chodzi o to, dlaczego kolorystyka po prawej stronie na ulicy Niskiej różni się od kolorystyki po lewej stronie tych dwóch chodników.
Państwo, jeśli chodzi o kolor e, nawierzchni chodnika na ulicy Niskiej, to strona lewa po stronie kościoła wykonywana była, e, o ile pamiętam, z kostki szarej z czerwonym paskiem, natomiast po stronie prawej jest grafit z czerwonym paskiem.
Tak? No nie. No nie. Proszę wybaczyć, ale jak tak mówimy sobie szary i grafit, no to się wydaje, że to są odcienie, to są odcienie szarości, nie ma żadnej różnicy, ale tak powiem szczerze, ten grafit to jest prawie czarny i razem z tym czerwonym, więc to tak wygląda, jakby to powiedzieć, ja zawsze uważam, że jeżeli coś robimy, robimy chodnik na jakiejś ulicy, to powinno się go robić po obu stronach, tak? Bo to jest jakaś całość. Natomiast jak my robimy tak, jak robimy, czyli robimy tak, sto metrów zrobimy po tej stronie, za rok czy dwa zrobimy sto metrów po drugiej, znów dalej, to właśnie wychodzi tak, jak wychodzi, że każdy, kto y, przyjedzie do takiego miasta, na taką ulicę, to stwierdzi tak, no kurczę, kto to w ogóle tak wymyślił? Po tej stronie tak, po tej inaczej, to w ogóle cały świat. Dlatego też myślę, że nie wiem, kto wymyślił, żeby tak odmienny kolor, bo ten grafit to jest w porównaniu z tą szarością, no to prawie czarny. No, ja mówię, to jest szczegół, tylko że y, tak estetycznie nie do przyjęcia. No ja tak powiem, no nie wiem, jak mam wytłumaczyć. Ja powiedziałam, mówię, to jest szczegół, ale naprawdę można było zrobić zwykłą, szarą kostkę, tak jak po tamtej stronie i byłoby ładnie, jednolicie, z tymi czerwonymi właśnie wypustami przy wjazdach. A tak to to taka jest pstrokacina. No tak to niestety wygląda i każdy, kto przejeżdża, to tak tak uważa. No tylko tyle.
Jeśli można, to dodam, że mieszkańcy są z tego koloru zadowoleni.
A także mają w ogóle kostkę, ma pan rację. To się zgadza.
Nie, że w ogóle, tylko z tej kostki są zadowoleni.
Proszę wyłączyć telefon.
Teraz.
Tak, ja przepraszam, słucham.
Tak, no odpowiedź jest bardzo, bardzo prosta. W ubiegłym roku, oprócz oczywiście tych zamierzeń inwestycyjnych, które będą robione, tej dużej inwestycji, są środki na bieżące utrzymanie. Pamiętacie Państwo, w zeszłym roku udało się wywalczyć nakładkę na ulicy Mireckiego i miała być robiona właśnie ulica Radomska. Została niezrobiona z jednej prozaicznej przyczyny. Miasto nie wywiązało się z zobowiązania wykonania odcinków kanalizacji na tej drodze. W związku z tym zostało to przesunięte, te środki nie przepadły, została wykonana nakładka na fragmencie drogi ulicy Opoczyńskiej bodajże, chyba w końcówce.
Yy, trudno malować dziury, pani radna w tej chwili łata na łacie, bo to nie ma sensu.
No właśnie dlatego pytam.
Czekamy na miasto, na miasto Tomaszów Mazowiecki, gminę miasto Tomaszów Mazowiecki, kiedy wykona te wszystkie niezbędne prace kanalizacyjne i wtedy zostanie zrobiona nakładka.
Mam nadzieję, że...
Mam nadzieję, że jak najszybciej. Naprawdę nie leży tutaj żadna wina. Zarząd Dróg Wojewódzkich zna te drogi, widzi, w jakim stanie jest ulica Radomska i po prostu jest gotowy do wykonania tego, no ale oczywiście logika jest taka, że najpierw należy wykonać pracę, żeby nie rozkopywać później drogi. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.